Dobry wieczór, zapraszam na medytację z mantrami. Dzisiejszy tytuł: Uwalnianie wewnętrznych blokad. Usiądź wygodnie w spokojnym miejscu. Zamknij oczy. Zrób kilka głębokich oddechów, koncentrując się na swoim wnętrzu. Powtarzaj mantry na głos lub w myślach, wizualizując uwalnianie blokad. Poczuj, jak każda mantra rozpuszcza napięcia i otwiera przestrzeń na nowe. Uwalniam wszystko, co mnie ogranicza. Pozwalam sobie na pełnię wolności. Odpuszczam strach przed zmianą. Moje serce jest otwarte na nowe możliwości. Wszystko, czego potrzebuję, jest już we mnie. Akceptuję i uwalniam przeszłość. Moje myśli są wolne i pełne światła. Odważnie kroczę swoją drogą. Jestem gotowa na nowy rozdział w życiu. Moje ciało i umysł są wolne od napięć. Uwalniam się od negatywnych wzorców. Zasługuję na życie pełne lekkości i radości. Oddycham swobodnie i czuję się wolna. Z każdym oddechem uwalniam stare schematy. Pozwalam energii życia swobodnie płynąć przeze mnie. Nie muszę kontrolować wszystkiego. Ufam procesowi życia.
Z radością przyjmuję każdą zmianę. Mój umysł jest otwarty na nowe perspektywy. Nie trzymam się tego, co mi nie służy. Z lekkością odpuszczam wszystko, co mnie blokuje. Zostawiam za sobą ciężar przeszłości. Moje serce i dusza są wolne. Jestem w pełni otwarta na życie. Czuję, jak moje ograniczenia się rozpuszczają. Mam w sobie siłę, by zmienić swoje życie. Każdy dzień przynosi mi większą wolność. Jestem gotowa na nowe doświadczenia i możliwości. Z miłością uwalniam stare nawyki i przekonania. Moja dusza rozkwita w wolności. Wybieram życie pełne swobody i radości. Teraz siedź jeszcze przez chwilę w ciszy. Poczuj wewnętrzną wolność. Poczuj, jak blokady się rozpuszczają, a ty stajesz się coraz lżejsza, lżejsza i lżejsza. Jeszcze weź kilka wdechów i wydechów.
Otwórz oczy i wróć do codzienności. Możesz, y, tą medytację stosować codziennie przez dziesięć dwadzieścia minut. Recytuj mantry, koncentrując się na ich znaczeniu. Bardzo dziękuję za wysłuchanie i uczestniczenie w tej medytacji. Jak zwykle, jeśli się podoba, bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia T V. I też przy okazji przypominam o dobrowolnych darowiznach od Państwa na rzecz rozwoju naszej telewizji Iskra Życia T V. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Dziękuję również za liczne komentarze. Jestem szczęśliwa, że piszecie do mnie. Piszcie dalej, jest to dla mnie bardzo inspirujące. I zapraszam jutro na godzinę dwudziestą na kolejną medytację z mantrami. A dzisiaj Państwa żegnam, życząc bardzo przyjemnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger i do usłyszenia jutro.